W dzisiejszym odcinku po raz drugi zagrałem Plants versus. Zobies. Tutaj mamy bonus game. Okej, jest. O nie, to jest to, co w drugiej części. Nawet nie ustawił. Zepsuł.
No ale to ona musiała sobie zło.
No nie, daj, dawajcie mi jakieś te. No nie.
Przecież ona dietetycznie jadła tyle, cały
No co jest? To się źle ustawił.
To jest to, jak dobrze nie jesz.
Ona musi zdrowo się odżywiać.
Nie, może niedobrze jadła, bo tu w tych kawiarniach właśnie i to wyszło teraz na całą kawiarnię. A by się zdrowo żyła tak my, to wątroba
Pyk. No nie, tutaj przejdzie.
mogła mieć stłuszczenie.
Czy nie? Czy wygrana?
Na diecie, tu kurwa cateringi, ale jak to jest co chwila, obiady w niedzielę.
I? Co to jest? No, nie wiem. I czy ta gruszka, czy co to jest, to rozwali. O, na hita! Tam to też znikło. To fajnie. Co to jest? A, dru druga rzecz. Aj, znowu zepsuł. Najlepszą. Najlepsza rzecz. Dobrze, że, że tak wybrał.
Jezu, mi się tyle miejsca, że kurwa.
Dobra. Ej, on jest mocny, a będę go miał.
Ja nie wiem, co ona to buduje.
No nie. Rozwal.
Nie, no nie świeci się, ale nie będzie się świecić.
Kolejna moneta.
Może poród się zaczyna, musi być dziesięć centymetrów.
Pyk.
No wszystko wiemy.
Pyk.
Nie miało się siedem, sześć.
I... A, obojętnie gdzie dam. Tutaj.
To to coraz to szybciej, jak tak czytałam, że to to szybciej.
I winek.
Może się zaczyna ta
O. Jakby mogło szybciej to iść. Please.
Nie dopiero
Szkoda, że nie ma przyspieszenia. Chyba że potem dam odblokować. Mógł.
babcia będzie
No, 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 skacz! Dobrze. Dwa na trzy. Pyk. Najpierw te to na pewno fajne będą. Lodowy. To jest Sigma.
Pyk. No. No, co to jest? Disco polo. Nie, ja przegram, jak nie dostanę gruszki. O! To jest ten grzybek. Dobrze go użył. Dajcie mi drugi raz tego grzyba. Tak. Pyk. Dobrze. No co to jest? Odsuń się. Nie, ja to przegram. Ja to przegram. Nie. Po raz pierwszy przegrał. Tak wygląda przegrano. Lepszo. Powazimy do mieszkania. Nie. Nie robimy. Po raz drugi robimy przygoda. Tam jest jakimś kijem i czemu nie ma wszędzie kosiarek? Od razu słonecznik. Pyk. Kolejny. I w poprzednim odcinku takie planty odblokowaliśmy. I te, tego jeszcze nie testowaliśmy. Bo w poprzednim odcinku jeszcze był taką bonusową level. A więcej wam nie będę spoilerował, jak ktoś nie widział. Dzień dobry, dzień dobry. Pyk. dwadzieścia pięć. Może tu zasadzę jakieś. Jakby za daleko poszli, tak? To mogę postawić takie pułapki. Bo to wybuchło. Jak to rośnie. No to tak wygląda. Fajnie. Dobra, tutaj pyk. Tu też słońce zabierzemy. Pyk. Może Dobrze. I to ten z kijem. Nie wiem, kto to jest. Nie wiem, czy w drugiej części. Kabum! Po raz drugi piszcie. O, skoczył to. Aha. Jaki skam. Jedz to, jak już masz coś jeść. Smacznego. Albo jeszcze nie używam tego. No nie, on przyjdzie. To przyleci. No, ale zmarnował tylko. I czas tylko leci. Dobra, pyk, pyk, pyk. Ja jestem bogaty już. Oj, nawet te części zostały po tym. Fajne, fajne. Tutaj kabum! Na razie jest mega easy. Ty to przeskoczysz, bo już rozumiem twoja mechanika. Ciekawe w ogóle, ile kosztuje ten lodowy. Tutaj już na szybkości, a dobra. Pyk. sto siedemdziesiąt pięć, nawet drogo. Takie jeszcze rośliny będą. To będzie fajnie. Mogę to kliknąć. Po raz kolejny, chyba już drugi raz tym będę się bił. Co jest? Ta gra jest jakoś zepsuto, nie? Kliknij te play. O, dziękuję. Można? Można.
Chyba że nie można. Teraz tam są. O co chodzi z tym orzeszkiem w ogóle tam? Nieważne. Pyk. Pyk. Tutaj go damy. Do ziomaczka. Już nie musisz go dobijać, tak? No, dawać. Dawać słońce. Tutaj. Dziękuję za słońce i za współpracę. Pyk, pyk. Pyk. Może dzisiaj nawet odblokujemy nową mapę. Czyli noc. Dobra. Tutaj spowalniacza. Dobra. Fajnie jakby... No właśnie. Bym to miał. E, to jest... Długo nawet to idzie teraz. A już jest cięższe. Dobra. Dobra. Pyk.
No nie. Spowalniacz. Nie. Nie. Nie, nie, nie. No, dobry piesek. Znowu kolejny pachołek się ukrzywił. Dobra. Dopiero w połowie jestem, nie? A. Przecież szło to jeszcze szybciej, to kolejne postawię te lodowe. W sumie to wolniej będzie szło to. Jak chodzi o chodzenie. Pyk. Tutaj. Słońce. Pyk. Pyk. Idziemy dalej. Nie, pana nie lubimy jednak. Pana skaczącego jak małpa. Fajnie jakbym ta słońce nazbierał. Po raz kolejny znowu ten pan. A dobra, i tak. Podwójnie go będziemy zamrażać. I kolejny ziomek idzie tam. Już powoli orzeszki będę stawiał. Pyk. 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 Fajnie jakby to rosło teraz. Nie, trzeba po świrowuch, nie? A i tak oni tam nie dojdą. No. Rośnij. Brawo. A i tak nie dojdą. A jednak doszło. Dobra, tutaj to. O nie, znowu pan. Z kijem. Ty wątpię, że, że doszedł. Nie, a co? Na razie łatwo.
Dobra. O, patrzcie, jak miło. Już się skończyło. Pyk. O, sto pięćdziesiąt kosztuje. I tam będzie podwójny groszek. No. Nie denerwuj mnie. No, dziękuję. O! I w końcu można wybierać i dość małe postaci. Oczywiście gro-, słonecznik, groszek, lodowy groszek, śliwki, to i... Dobra, niech będzie to, tam to długo się ładuje. Lecimy! To nie dosłownie. Szybko. No. Pyk. No, dawajcie coś. No proszę, ale już lecą. Na, na razie jeden bambik leci. Pyk, pyk, dziękuję. Dobra, pyk, słońce. Dobra. Kolejny. W sumie mogłem zaczekać. Chyba że złoty strzał trafił. No, oczywiście, że nie. Ale dobrze, że nazbierał. Dobra, dodawać coś. Dałem do tych byczków, dawał. A i tu nie ma w tej części ultów. Pyk. Okej.
Pogoda tam jest w izbie, bo robi filmik. Idę sobie tak patrzymy, bo będzie odcinka
Pyk.
Jest w izbie.
Co ja zapomniał te lodowe dawać, ale to i tak. Na razie z tym. Gorzej potem będzie.
Chodzić, ale to jeszcze się powie wszystko i będziemy sobie. Karol tam jest, a będziemy widzieć. Miał być później, a, a, a
Szybko słońce zebrać.
nie, nie. Karol ma wolne jeszcze. A co po tym ty, ty nie jedziesz?
O, i Jones jego na hita. Jak w trójce.
No, on chyba umówił się na Karol jedzie.
Tak! On jest kozacki. To ja najlepsza postać z gry.
Potem się potem i potem zajechać, a no na spokojnie się zrobi, zajmą godzina do przodu, nie? W razie czego, jak będziemy.
Więc kolejnego.
No ja też, mnie też
Ciekawe, czy to zniknie, czy nadal będzie jadł. Po prostu i już nie przestanie gryźć. Tu kabum. Jak dosięgnie, to trzech dosięgło.
No i potem
A, jednak je! Zaj z powrotem ten na dole.
no są silne blaski, a potem wylatuje to wszystko. Tak. Eee, ciekawe jak dzisiaj to zrobi. On to ja w tamtym roku, nie robił.
Dobra. Fajnie jakby szybciej gryzł, bo tam kolejny z czapką leci łysy. Dobra.
No. No ale
Tamten już przynajmniej padł.
ja zawsze jak miałam, ale mnie to nie wiem, na to zamrożone, zamrożone, jak to robisz?
Dobry.
Lody takie i chyba do dzisiaj nie mam, jak środka.
No. Bardzo dobrze. Dobrze.
A zamrażę to, bo nie wierzę, żeby mi to wypłynęło.
I
Ja zamrożyła.
jeszcze mamy czyli nic. Jak tutaj. To i grzybka.
To będzie mi to roztyż mi się wydaje.
A potem mamy grzyb, grzybki dwa. Tutaj nie wiem co. Kolejny, to kolejny kwiatek. Te, ten grzyb, co przejmuje net fajne, to nie wiem. Też, też nie wiem. Też jakiś grzyb, nic. I nie wiem. A tam nie mogę już. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.